W Bielsku-Białej uczczono dziewięćdziesiątą siódmą rocznicę odzyskania niepodległości. Najważniejszym elementem miejskich obchodów była uroczysta msza w intencji ojczyzny i apel pamięci na cmentarzu Wojska Polskiego. W poniedziałek dziewiątego listopada oddano do użytku cztery drogowe inwestycje zrealizowane przez Miejski Zarząd Dróg. trzystu przedszkolaków z trzydziestu bielskich przedszkoli wzięło udział w szóstej edycji Przedszkoliady. W Urzędzie Miejskim odbyło się uroczyste podsumowanie konkursu historycznego Dziedzictwo Kulturowe Regionu, konkurs wiedzy o Bielsku-Białej. Tymczasem w Książnicy Beskidzkiej nagrodzono laureatów jubileuszowej dwudziestej edycji Miejskiego Konkursu Plastycznego dla uczniów szkół podstawowych z terenu Bielska-Białej, którego głównym celem jest propagowanie zdrowego stylu życia. W Bielsku-Białej uczczono dziewięćdziesiątą siódmą rocznicę odzyskania niepodległości. Najważniejszym elementem miejskich obchodów była uroczysta msza w intencji ojczyzny i apel pamięci na cmentarzu Wojska Polskiego. Obchodom dziewięćdziesiątej siódmej rocznicy odzyskania niepodległości w tym roku towarzyszyło kilka imprez dodatkowych. Koncert pieśni patriotycznych w Bielskim Centrum Kultury, zorganizowana po raz pierwszy gra miejska oraz piknik patriotyczny w Domu Żołnierza. We wtorek parlamentarzyści, przedstawiciele władz samorządowych, organizacji kombatanckich oraz mieszkańcy miasta złożyli wiązanki kwiatów w wielu miejscach pamięci na terenie Bielska-Białej. Zasadnicza część święta przypadła oczywiście na jedenastego listopada. W kościele aleksandrowickim jak co roku odbyła się uroczysta msza święta, po której jej uczestnicy z pochodniami przemaszerowali na cmentarz Wojska Polskiego przy ulicy Saperów. Tu odbył się uroczysty apel poległych z udziałem kompanii honorowej osiemnastego Batalionu Powietrzno-Desantowego.
Salwą! Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Zabezpiecz!
W poniedziałek dziewiątego listopada oddano do użytku cztery drogowe inwestycje zrealizowane przez Miejski Zarząd Dróg. W ramach zamknięcia sezonu drogowych remontów w mieście jednego dnia otwarto aż cztery różne inwestycje. Prezentację działań Miejskiego Zarządu Dróg, w której uczestniczył prezydent miasta Jacek Krywult, wykonawcy i podwykonawcy, pracownicy M Z D oraz samorządowcy, rozpoczęto od spotkania w rejonie ulicy Najświętszej Marii Panny Królowej Polski, gdzie zmodernizowano czterystumetrowy odcinek drogi. Stąd wszyscy przemieścili się w kolejne trzy lokalizacje. W rejon ulicy Pikowej, gdzie rozbudowano istniejącą jezdnię do szerokości pięciu metrów, wykonano chodniki i zjazdy do posesji oraz wykonano kanalizację deszczową.
Przy okazji powstała nowa kanalizacja sanitarna i przebudowano biegnące tędy sieci. Dalej wszyscy udali się na nowo zbudowany parking przy ulicy Skowronków, aby objazd zakończyć pod powstającym budynkiem Komendy Miejskiej Policji, gdzie zakończono przebudowę ulic Piekarskiej i Wapiennej.
To są może nieduże odcinki, ale jednak bardzo istotne. No, Najświętszej Marii Panny to jest bardzo kluczowa droga, która przecież łączy Michałowicza tutaj z Cieszyńską, z całym tym układem drogowym, także to jest bardzo ważna i wreszcie zrobiony tam asfalt, bo ta kostka nie zdawała tam egzaminu. Pikowa bardzo krótka, ale bardzo istotna. Trzy lata trwały przepychanki z mieszkańcami. Teraz jak zrobiliśmy, wszyscy widzą, jak jest dobrze i teraz ci, którzy oponowali, chcieli inne, to teraz inne rozwiązania mówią, no bardzo, bardzo, bardzo dobrze. Kolejna sprawa to jest y, przecież parking przy szkole numer trzynaście w Lipniku, gdzie faktycznie tam ta społeczność też już od dłuższego czasu mówiła, że nie ma gdzie stanąć samochodem. Dzieci przecież takie są czasy dzisiaj, dzieci są w większości przywożone samochodami do szkół. To jak wspomnę, że myśmy chodzili na nogach, to dzisiaj to już nie praktykuje się. No i ostatnia sprawa to jest część, takiej, część takiego dużego układu drogowego. To jest ulica Wapienna, Piekarska w zasadzie. To jest teren budowy nowej komendy policji, która rośnie w oczach, pięknie nam rośnie. No i oczywiście musi być dojazd, to z dwóch stron, bo jeden będzie dla policji służbowy dojazd od ulicy właśnie Piekarskiej, to co dzisiaj oddajemy, a drugi układ będzie dla mieszkańców, dla interesantów będzie od ulicy Wapiennej. Także dzisiaj cztery takie inwestycje oddajemy, no bardzo istotne, takie bardzo istotne dla układu drogowego naszego miasta. Myślę, że mamy się z czego cieszyć, bo przy tych ulicach jest kilka czy kilkanaście również przedsiębiorstw, instytucji i zobaczyli niektórzy, jak bardzo, bo były obawy różne, jak zwykle jak się robi drogę, są obawy. Teraz zobaczyli, jak bardzo dobrze to wygląda, jak dobra komunikacja jest, jak wjazdy, wyjazdy z tych firm są zrobione doskonale, także tutaj pochwała dla M Z D też, bo i dla wykonawców, bo wysoka jakość tych wszystkich dróg jest. No a myśmy znowu jako miasto zdobyli kilka cennych ulic, czyli ten układ drogowy coraz bardziej nam się tu poprawia, coraz lepiej nam się jeździ.
trzystu przedszkolaków z trzydziestu bielskich przedszkoli wzięło udział w szóstej edycji Przedszkoliady. Jesienna edycja cyklicznej imprezy odbywa się zwyczajowo w hali wielofunkcyjnej pod Dębowcem i tak było i tym razem. Olbrzymie emocje udzieliły się nie tylko zawodnikom, ale także ich najbliższym, którzy licznie zapełnili trybuny. Tradycyjnie już w rolę sędziów wcielili się zawodnicy T S Podbeskidzie Marek Sokołowski, Adam Mójta, Bartłomiej Konieczny oraz Wojciech Kaczmarek.
To tak zapytam przewrotnie. Jak pan był w przedszkolu, to też pan mocno kopał, ale chyba nie, jeśli tak, to nie w tak zorganizowanych warunkach.
E, No na pewno nie, jak byłem w przedszkolu, to czegoś takiego nie było i, i żałuję, bo na pewno dla dzieci to bardzo fajnie i ja też bym to przeżywał tak jak tutaj te dzieciaki, no, na pewno super, ale niestety.
Imprezę organizują wspólnie Urząd Miejski, Bielsko-Bialski Ośrodek Sportu i Rekreacji oraz Futbol Akademii.
Ja się bardzo cieszę, że ta impreza wpisała się znakomicie w krajobraz imprez rekreacyjnych w Bielsku-Białej, tych imprez dziecięcych, a więc dla tego najmłodszego pokolenia. Rzeczywiście w dzisiejszej edycji startuje blisko trzysta przedszkolaków z trzydziestu przedszkoli, którzy są pięknie ubrani, widać, że przygotowani sportowo i tutaj podziękowania nauczycielkom wychowania przedszkolnego oraz dyrektorkom za właśnie otoczenie taką znakomitą atmosferą tego projektu i zachęcenia dzieci do udziału w tych rozgrywkach. Cieszę się, że w tej imprezie są również ikony bielskiej piłki, które są twarzami tej, tego przedsięwzięcia, i Marek Sokołowski, kapitan Podbeskidzia, i Bartek Konieczny, i Adam Mójta, Wojciech Kaczmarek, więc młodzież ma na kogo popatrzeć, zarówno w telewizji, jak i na żywo podczas tej imprezy. Obecność nauczycieli wychowania przedszkolnego, obecność dyrektorów przedszkoli, jak również i przede wszystkim rodziców, babci, dziadków, opiekunów i sympatyków tej dyscypliny na tej imprezie świadczy o tym, że takie przedsięwzięcia trzeba realizować.
W Urzędzie Miejskim odbyło się uroczyste podsumowanie konkursu historycznego Dziedzictwo Kulturowe Regionu – Konkurs wiedzy o Bielsku-Białej. Z finalistami oraz ich nauczycielami spotkał się prezydent Jacek Krywult, który wręczył im symboliczne dyplomy oraz nagrody. Konkurs został zorganizowany już po raz trzydziesty pierwszy przez Towarzystwo Miłośników Ziemi Bielsko-Bialskiej.
Ten konkurs organizowany przez Towarzystwo Miłośników Ziemi Bielsko-Bialskiej, już to jest trzydziesta pierwsza edycja, no już wrósł jakby w tradycję naszego miasta. Ma na celu przede wszystkim zainteresowanie uczniów historią naszego miasta, jego dziejami, jego skomplikowaną historią i przede wszystkim no, uzupełnienie tej wiedzy, która teraz w szkołach troszeczkę kuleje, jeżeli chodzi o historię regionalną, ponieważ w wszystkich, wszystkich programach ta historia regionalna została, została już zupełnie praktycznie pominięta. A nam zależy, żeby jednak ta świadomość tej małej ojczyzny i, i, i umiejętność orientowania się, gdzie się mieszka, w, jakie budynki się mija. Czasami te budynki wręcz tchną historią, prawda? Większość z nich ma powyżej stu lat, także czasami patrzymy się na nie i nawet nie wiemy, kto je wybudował, kto tam mieszkał, a to są bardzo ciekawe historie i mam nadzieję, że przez ten konkurs ta świadomość wśród młodych ludzi tej historii i to zainteresowanie przede wszystkim, bo to ma, ten konkurs ma na celu wzbudzenie wśród młodych ludzi zainteresowania miejscem, gdzie mieszkają. Może w przyszłości będą mogli przekazać tą wiedzę z kolei swoim dzieciom, może ich dzieci będą uczestniczyły też w takich konkursach, a przede wszystkim wzrośnie świadomość w naszym społeczeństwie o, na temat tego, gdzie żyjemy, jakie są potrzeby naszego miasta, bo historia wpływa też na nasze współczesne życie, jak to mawia, mawiali Rzymianie, historia magistra vitae est, prawda, więc historia nauczycielką życia.
W Książnicy Beskidzkiej nagrodzono laureatów jubileuszowej dwudziestej edycji Miejskiego Konkursu Plastycznego dla uczniów szkół podstawowych z terenu Bielska-Białej, którego głównym celem jest propagowanie zdrowego stylu życia. Organizatorem i pomysłodawcą konkursu są pracownicy Wydziału Polityki Społecznej Urzędu Miejskiego.
W dalszym ciągu promujemy zdrowy styl życia. W ogóle w roku bieżącym jest jubileuszowa dwudziesta edycja konkursu i podobnie jak w roku ubiegłym mamy tematykę taką dla klas od jeden do trzy szkół podstawowych papierosy szkodzą zdrowiu, natomiast dla klas od czwartej do szóstej postaw na zdrowy styl życia.
Prace laureatów oraz inne wyłonione w konkursie zostały umieszczone na wystawie pokonkursowej w Książnicy Beskidzkiej. Ekspozycja czynna będzie do trzydziestego listopada dwa tysiące piętnastego roku.
Konkurs co roku cieszy się ogromną popularnością. Ta popularność nie spada, a wręcz rośnie. W roku bieżącym odnotowaliśmy rekordową liczbę nadesłanych prac. dwieście trzydzieści prac zostało nadesłanych przez uczniów z dwudziestu sześciu szkół podstawowych.